Już po raz trzeci Arena Lublin stała się areną nauki, a Lubelski Piknik Naukowy okazją do zapoznania z wynikami pracy naukowej, wynalazkami oraz innowacjami, które powstają na lubelskich uczelniach. W tym roku jednostki naukowo-badawcze prezentowały się między innymi w strefie nauki, strefie artystycznej, strefie sportu czy w strefie pojazdów niezwykłych. Wiele atrakcji nawiązywało do hasła tegorocznego festiwalu – Nauka źródłem inspiracji.
Inspiruje nas nauka. Dzisiaj jesteśmy na pikniku naukowym, największym wydarzeniu organizowanym w ramach Lubelskiego Festiwalu Nauki. To już trzynasta edycja tego festiwalu, a trzecia, która jest organizowana na terenie Areny Lublin. Uniwersytet Marii Curie Skłodowskiej oczywiście bardzo aktywnie bierze udział w tym wydarzeniu. Mamy ponad dwadzieścia stoisk.
Podczas pikniku obecni byli przedstawiciele wydziałów U M C S, grup studenckich i organizacji stowarzyszonych z uczelnią. Nie mogło zabraknąć Akademickiego Centrum Kultury Chatka Żaka.
Inspiruje nas wszystko. E, Mamy naprawdę bardzo dużo pomysłów. E, Tutaj realizujemy e, kilka warsztatów. E, Przed chwileczką skończyliśmy warsztat origami kusudama. Przepiękne kwiatuszki powstawały. Naprawdę zainteresowanie było bardzo, pi- bardzo duże. E, W tym momencie trwa warsztat florystyczny, także mamy okazję stworzyć własne ikebany. Scrapbooking, czyli robienie kartek takich indywidualnych i można też brać udział w fotografii reportażowej. Także dzisiaj naprawdę na naszym stoisku bardzo dużo się dzieje.
Lubelski Piknik Naukowy to impreza otwierająca całą serię projektów i wydarzeń trzynastego Lubelskiego Festiwalu Nauki. Cały czas warto dołączyć do festiwalu i przekonać się, że nauka inspiruje.
W ramach tegorocznej edycji przygotowaliśmy dla Państwa tysiąc dwieście piętnaście projektów, z czego ponad dwadzieścia odbywa się właśnie dzisiaj na stadionie Arena Lublin. E, W głównej mierze projekty skierowane są dla młodzieży ponadgimnazjalnej, ale również dla naszych kochanych seniorów oraz dzieci. Zapraszamy Państwa serdecznie. Nasza tegoroczna oferta jest bardzo bogata, oryginalna i inspirująca, zgodnie z tegorocznym hasłem festiwalu Nauka źródłem inspiracji.
Oprócz Lublina i lubelskich uczelni w organizację festiwalu włączyły się także inne miasta i szkoły regionu. Święto nauki potrwa do dwudziestego trzeciego września.